Cześć wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w sumie tak naprawdę z produktami, które chcę Wam polecić, które są godne polecenia, ponieważ zbliża się ta promocja w Rossmannie minus czterdzieści dziewięć procent. I e, dla tych, którzy nie wiedzą, od dwudziestego czwartego do dwudziestego dziewiątego kwietnia jest promocja na podkłady, pudry, bronzery i korektory do twarzy. Od dwudziestego ósmego do czwartego maja tusze, kredki, cienie, eyelinery. Od piątego do jedenastego maja szminki, kredki, lakiery i odżywki. E, z tego co wiem, e, ta promocja jest potwierdzona, także ona na pewno będzie. I tutaj nie przedłużając, e, głównie chciałabym się skupić tutaj na jednej marce, m, która jest w sumie tak naprawdę, jeżeli chodzi o kolorówkę, tam najdroższa, e, którą jest warto kupić, e, ponieważ będzie no tak naprawdę o połowę tańsza. E, I tutaj już e, mowa jest o marce doktor Irena Eris, o której też e, robiłam Wam osobną recenzję. Te kosmetyki dostępne są tylko w tych Rossmannach Premium, czyli w tych Rossmannach większych. Musicie sobie właśnie zobaczyć u siebie w mieście, czy macie w ogóle taki Rossmann Premium. Jeżeli tak, to na pewno znajdziecie tam kosmetyki doktor Ireny Eris. Ja tutaj mam ich kilka. E, bardzo serdecznie chciałabym Wam polecić podkład y, matujący. E, ja mam w odcieniu dwieście dziesięć, tym najjaśniejszym. Jeżeli szukacie czegoś, co Wam wszystko przykryje, nie zrobi Wam efektu maski, dodatkowo nie będzie wysuszało skóry i będzie matowe wykończenie i ładnie mm, będzie wyglądał na twarzy, mm, to ja Wam bardzo, bardzo polecam ten podkład. Wrzucę Wam link w opisie, bo robiłam właśnie recenzję i test na żywo tego podkładu i jeszcze kilku innych produktów z doktor Ireny Eris, także jeżeli chcecie, jak to wygląda wszystko na żywo, opis do, w opisie Wam wrzucę ten filmik. Kolejna rzecz to będzie rozświetlacz, który już tutaj no, dosięga denka. E, aczkolwiek nie wiem, czy go kupię, ponieważ mam dużo punktów do wykorzystania i możliwe, że sobie go, te punkty właśnie zamienię na ten rozświetlacz. I to y, też jest fajne, ponieważ w każdym produkcie, który kupicie, macie taki kod. Musicie zalogować się na stronę doktor Irena Eris Holistic Club i tam wpisujecie ten kod, musicie się najpierw zarejestrować, wpisujecie ten kod, ostatnie cyferki z kodu kreskowego z opakowania i sobie zbieracie punkty. I za jakąś tam daną ilość zebranych punktów możecie sobie później wybrać albo produkt, albo jakiś tam gadżet, albo coś innego, więc ja tych punktów już troszeczkę mam, także może sobie właśnie wybiorę rozświetlacz, więc jego kupować nie będę. Kolejna rzecz to będzie bronzer, taka czekoladka, również świetny. Eee, jego jeszcze troszeczkę mam, także na razie nie będę kupować, ale polecam Wam serdecznie. Jeżeli chodzi tutaj jeszcze o bronzery z, z Rossmanna, to bardzo Wam polecam tą czekoladkę z Bourjois. Też Wam gdzieś tutaj e, rzucę fotkę.
Kolejna rzecz to będzie puder sypki. Puder sypki doktor Irena Eris, transparentny, super opakowanie z lustereczkiem, tutaj gąbeczka, której ja praktycznie nie używam. Fajny produkt, bardzo ładnie wygląda na buzi, fajnie matuje, przedłuża tą trwałość tego makijażu. Także ten bardzo Wam polecam. I jeżeli chodzi jeszcze o pudry sypkie, to wiem, że puder z Manhattanu również jest dobry, tak, także też Wam serdecznie polecam. Kolejne rzeczy to będą korektory doktor Irena Eris. Mam jeden rozświetlający, drugi taki przykrywający. Wszystko zobaczycie w filmiku, jak klikniecie sobie w opisie. Również pomadki mają piękne. Ja mam tą pomadkę matową, która jest po prostu boska i ona normalnie kosztuje coś w granicach sześćdziesięciu złotych. No także za pół ceny, czemu nie? E, również błyszczyki mają świetne. Także też Wam polecam. E, kolejne rzeczy, jeżeli chodzi o tusze do rzęs, to bardzo, bardzo Wam polecam tusze L'Oreala. I tutaj wiecie, że ja je uwielbiam. Nie mam już ich, bo już mi się skończyły, tak naprawdę nie kupowałam ponownie. Więc wrzucę Wam tutaj zdjęcie tuszy, które polecam. To będzie na pewno False Lash Wings i One Million Excess, coś takiego. W każdym razie wrzucę Wam tutaj gdzieś zdjęcie, żebyście sobie mogli zobaczyć. Kolejne tusze to będzie, pierwszy tusz to będzie Max Factor dwa tysiące kalorii. I tutaj ten z taką wygiętą szczoteczką, on pięknie podkręca je, wydłuża i pogrubia. Coś takiego. Naprawdę fajny tusz. I tutaj hicior po prostu, yy, nie spodziewałam się, że tusz z Eveline za jedenaście czy tam dwanaście złotych może być taki dobry. Silikonowa szczoteczka. Fajnie wydłuża i pogrubia rzęsy, chociaż bardziej bym powiedziała, że wydłuża te rzęsy. To jest y, maskara cztery D z tymi takimi fioletowymi kółeczkami. Także też Wam bardzo serdecznie ją polecam. E, I kolejna rzecz to będą cienie w kremie z Maybelline. To kolor tattoo. Ja mam tutaj taki odcień akurat, ale do wyboru jest mnóstwo, także też Wam serdecznie polecam. Jeżeli chodzi o lakiery do paznokci, to oczywiście Essie i te Sally Hansen żelowe, które też są właśnie troszeczkę droższe i można je kupić za połowę ceny, także super. I z reszty rzeczy, ym, tak naprawdę z tych, które ja przetestowałam, to polecam Wam to tak naprawdę od serca, godne polecenia rzeczy. I mam do Was prośbę, jeżeli mm, coś Wam się sprawdziło, jest dla Was takim hiciorem, to napiszcie mi koniecznie w komentarzu, jakie rzeczy Wy polecacie, żeby sobie kupić i ogólnie dla innych, żeby sobie mogli przeczytać, co fajnego jest w Rossmannie i co jest warte właśnie do kupienia. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się przydał. Na pewno Wam nagram filmik z moimi łupami, z moimi zakupami, co ja sobie kupiłam na tej promocji.
Także y, dziękuję, że jesteście, dziękuję za oglądanie. Jeżeli filmik Wam się podobał, kciuki w górę, zapraszam do subskrypcji i do komentowania. Buziaki, pa!